Był upał. Wyjechałam z Krakowa w przekonaniu, że sukiennice są tylko śmierdzącą kupą gruzów.
Dziś i dawniej praca zwalała się i zwala na karki wszelkich niewolników.
Zofija, wdowa po radcy z Krakowa.
Banda nasza robi wrażenie na przechodzące damy i na juhaski. Muzyka gra, od czasu do czasu górale wrzeszczą.
Syćkie wichry przeseł, syćkie przewędrował, przeseł do morskiego, tam se zanocował.
Taternik lub alpinista bez widocznej potrzeby ponosi straszne szkody.
Jurgen Stetke, malarz z Monachium.
Entuzjaści, straciwszy dużo pieniędzy, zaczynają się rachować.
Spójrz, milordzie, co za łotr, wszystkie w niego wbiły wzrok. To doprawdy słaba płeć, żeby tak go chciały chcieć.
W drogę!